Hej, z tej strony Baraba, witam was na moim kanale i zapraszam do sześćdziesiątego ósmego odcinka mojej serii z gry Wiedźmin trzy Dziki Gon. Aktualnie jesteśmy w, w, z Yennefer w takim e, pomieszczeniu, to jest takie laboratorium, gdzie musimy znaleźć maskę Uroborosa. Serdecznie zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, zostawcie łapę, suba, jakiś komentarz pod odcinkiem i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Tutaj możemy sobie porozmawiać z, z Yennefer. Może ona nam coś powie na temat tej maski, gdzie, gdzie, ta, ma-, gdzie ta maska może się znajdować, a tu jednak ona nam nic nie powie, więc musimy sobie sami po-, poradzić, używając oczywiście wiedźmińskich zmysłów. Yy, zako-, zakończyliśmy poprzedni odcinek właśnie na tym miejscu i od tego miejsca sobie rozpoczynamy ten dzisiejszy odcinek, a więc w dzisiejszym odcinku postaramy się znaleźć tą maskę, no i zobaczymy, co tutaj się jeszcze, co tutaj się jeszcze wydarzy w tym dzisiejszym odcinku.
Lubi też rozrywkę. Trup z Novigradu. Autorka Sasha Hejt.
Tutaj, jak widzicie, jesteśmy, musimy być w, w tym żółtym polu, bo tutaj coś się może, coś może tutaj być, tu możemy światło zgasić, ale to nam nie będzie zbytnio potrzebne. Yennefer z nami nie chce zbytnio gadać. Niestety. No nic, będziemy musieli yy, zobaczyć, gdzie ta maska tutaj się znajduje. No w tym dzisiejszym odcinku tak sobie pochodzimy i pozwiedzamy cho-, chociaż trochę. Czy to coś tutaj... Nie, nie, bo coś... Tylko światło, tylko świece, które mo-, mogliśmy oczywiście sobie zapalić. Czy to, czy coś tutaj yy, z tą kulą będzie związane? Chyba też nie. Powiem wam, że, że to jest y, trudne, żeby się, żeby to w ogóle znaleźć, ale nie, nie poddajemy się, tylko oczywiście będziemy szukać do skutku. Teraz tak, y, tędy się wychodzi, więc, więc nie, tędy się wychodzi. Tam oczywiście jest Yennefer, ale tutaj Yennefer nam nic oczywiście nie powie. Tutaj, tutaj ta mapa jest, którą znaleźliśmy w następnym, poprzednim odcinku. Jo.
Jest też szczegółowa mapa Królestw Północy, strefy wpływów z różnych okresów.
Tak. To jest oczywiście ta mapa, którą którą znaleźliśmy w następnym, w poprzednim odcinku. No powiem wam, no, że na razie nie wiem, może tu, tutaj coś się znajduje, więc jednak tutaj na, na tym stoliku jakaś kartka jest i okej.
Pismo z pieczęcią myszowora do druidów.
Teraz zobaczmy,
Ostrzega ich przed tobą. Bezwstydna manipulatorka.
Co za bezczelny incydent.
co jeszcze się tutaj wydarzy. Tutaj aktualnie to pismo znaleźliśmy. Kolejna, kolejna jakieś, kolejna jakaś szafka, ale tutaj na, na tej szafce raczej nic nie ma. Możemy się zgasić świecę. No tutaj po tej stronie też aktualnie nic nie ma. Mogłoby coś, dajmy na to, się znajdować. Tutaj też nam tutaj też aktualnie nic nie ma, żebyśmy mogli zbadać. No poczekajcie, no bo już musi coś tu być, bo tutaj Yennefer oczywiście nam nie pomoże. Ona tylko stoi i czeka. No jest z nami, niby nas wspiera, ale sami widzicie, jakie na, na czym to jej wspieranie oczywiście polega. Przypomnę, że to jest sześćdziesiąty ósmy odcinek naszej serii. No tędy się wychodzi, więc my, my coś musimy tutaj zrobić, tutaj coś musimy znaleźć. Być może w tych książkach coś by mogło się znajdować. Tam jest coś, to, to jeżeli chodzi o to koło jakieś, czy coś może po drugiej stronie, poczekajcie. Tędy jakoś się przejdzie? Byśmy mogli zbadać to od innej strony. Przejdzie się, ale tutaj jest... Tutaj aktualnie byliśmy po tej, po tej stronie, no i... No i ja mam wrażenie takie, że my już tutaj byliśmy i oczywiście kroczymy, e, krążymy w kółko, no ale no gdzieś tu musi być jakiś taki fragment, który Wiedźmin musiał, który, który mu się, mu się, mu, mu, który musimy zbadać oczywiście. Ten fragment, musimy oczywiście tą maskę znaleźć, ale powiem wam, że jest to na razie, na razie bynajmniej nie widzę tej maski, którą byśmy mogli sobie Spokojnie zbadać. Tu jest jakaś, jakaś,
Fajki. Widzę, że myszowór sprowadza sobie prawdziwy tytoń.
jakaś wajcha. Dobra, teraz tak. Tutaj my wszystko pobadaliśmy. Jak widzicie w poprzednim odcinku też. No i nie jest... Powiem wam, że nie wiem. Na razie nie wiem, z której strony mógłbym, czego bym mógł się tutaj zaczepić. Bo tutaj nie ma żadnej takiej rzeczy. No czekajcie, podpalimy oczywiście tę świecę. Bo tędy to nam nic nie daje, bo jak tu wyjdziemy, to tylko wyjdziemy tutaj. A tu powinniśmy iść właśnie tam. Czyli, czyli powinniśmy zostać tutaj. Ale z której strony? Chociaż powiem wam, że to coś... Tam się jakieś takie niby przejście... Tu nie, to tylko mapa jest. A ta mapa nam nic oczywiście nie daje. Niestety. Dobra, może to jest za ten parawan byśmy sobie jakoś weszli i zbadali coś, ale tutaj tylko jest to taka wanna. Czy jak to, to się nazywa? Tutaj nic nie ma, żadnych, żadnych masek, żadnej, żadnej maski tutaj nie ma. Tutaj być może coś byłoby, ale chyba raczej, chyba raczej nie. To my już badaliśmy. Właśnie, to my już badaliśmy wszystko. No i o co tutaj chodzi? Tutaj jest dużo, e, no jest dużo światła, dużo ognia. Jak widzicie. Z której strony coś tu powinno być? Prawda, powinno być coś tutaj do zbadania. Tutaj? Nie, raczej tutaj nic, yy, raczej tutaj nic nie będzie.
No i powiem wam, że jestem w szoku jak, jak na razie, bo tutaj, jak widzicie, nic nie ma. Chodzimy cały czas, patrzymy, krążymy, ale nic y, wartego uwagi tutaj nie ma niestety. Chyba że nas zrobili w bambuko tutaj z tym, ale wątpię, bo to jest, musi być takie coś, się Yennefer stoi i czeka, i czeka i patrzy. Dobra, może chyba, że gdzieś po, po tej innej stronie? Ale nie, no bo tutaj my nie możemy. Znaczy możemy wyjść. Obawiam się, że tutaj raczej nic wartego uwagi nie będzie. Są co niektóre rzeczy, które Wiedźmin mógłby sobie wziąć. Wiecie, tu jest droga. Są, tu są drzwi, które są zamknięte. Bo Yennefer, jak pamiętacie, zamknęła te drzwi, żeby nas oczywiście nikt nie śledził. Powiem wam, że naprawdę, no nie wiem. Jeszcze raz, jeszcze raz musimy spokojnie to przeanalizować, zobaczyć, popatrzeć, po której stronie mam. Tutaj na pewno nic. No czekajcie, a tutaj byśmy... Jest jakaś książka. Tu zapalmy to może, może świecę, może one nam coś tutaj pokażą, jak użyjemy oczywiście tych wiedźmińskich zmysłów. To możemy zbadać. No ale co by to nam dało, jakbyśmy mogli...
Takiej pracowni nie powstydziliby się cesarscy alchemicy.
No właśnie, co by to nam dało? No chyba że coś tutaj na łóżku jest. Oczywiście ta kartka, co już Wiedźmin oczywiście ją zbadał. No powiem wam, że naprawdę nie wiem, z której strony pierwszy raz jest taki obszar naprawdę, że, że nie widzę naprawdę Z której i z jakiej to strony e, mam iść. Tutaj jest oczywiście Yennefer. Czekajcie, mi się wydaje, że coś by było związane. Czyż, czyżby z tym, ale nie wiem, nie wierzę, ale pokonajmy to. Tego się niestety nie pokona. Ani żadnych tych, a może... Czekajcie, tutaj coś powinno... Tu mi trzeba coś, coś z tą wajchą byłoby związane chyba, tak? Czy nie? Czekajcie. Tutaj jest to, ale to... Nie, no tu jest...
O, różdżka myszowora. Jest jednym z niewielu druidów, którzy ich używają.
Dobra. Ja wiem, że to różdżka myszowora jest. Ale gdzie jest ta maska, którą potrzebujemy znaleźć? To nie to, to nie to. Powiem wam, że naprawdę nie wiem, gdzie on tą maskę włożył, którą potrzebuje Wiedźmin i Yennefer. Oczywiście są świeczki, jest dużo świec, a może tutaj gdzieś jest... Yy... Nie, bo tu jest książka. Tu są same te. A świeczek, yy... a tej, a tej maski raczej nie ma. No powiem wam, że jestem naprawdę w szoku. To jest mapa, która nam by coś... To możemy zbadać, ale wątpię, czy...
Spróbujmy jeszcze raz.
Dobra, czyli posłuch, posłuch, yy, czyli zadajmy to pytanie. Yy, poczekajcie, to.
A co powiesz o małej czaszce, posąg?
Okej. Dobra, musimy spróbować naprawdę jeszcze raz.
Jesteś niezdecydowanym księciem.
Bo ja tutaj... Musimy jeszcze raz to zrobić, bo ja naprawdę nie wiem, jak ja mam to ogarnąć. Czekajcie.
Może tak kielich miodu? Posąg, nie posąg, może lubi zwilżyć gardło.
Oczywiście.
O, chyba zadziałało. Kto by pomyślał?
Czyli co? Czyli to, czyli to,
Myszowór lubi się zabawić cudzym kosztem.
czyli to trzeba było zrobić.
Czuję, że maska będzie w tym pomieszczeniu.
Tak? I więc lecimy dalej. To powinna być maska. Więc idź z nami, Yennefer. Dobra. Bo w końcu nam się udało to ogarnąć i lecimy sobie na...
Geralt, chodź. Znalazłam maskę.
No dobra, to idę za tobą.
Przypomnę, że to jest sześćdziesiąty ósmy odcinek naszej serii. Tutaj maska została znaleziona przez Yennefer.
Jesteśmy na miejscu.
Jednak o to chodziło właśnie. Więc musieliśmy to zbadać. Teraz zobaczymy, co nas będzie tutaj właśnie zaraz czekało związanego z tą maską. No, mamy tą maskę w końcu.
Mamy ją. Musimy szybko wracać na ucztę, zanim się...
Tak. Dobra, tutaj jakiś jakby goryl chce nas pokonać. Jakiś gościu. No, mam nadzieję, że uda nam się go pokonać.
Lepiej od razu to pułapka!
Dobra, pokonajmy go. Pokonajmy go, pokonajmy go, drogi Wiedźminie. Ale pomóż nam trochę Yennefer. Tutaj możemy teraz przegrywać parę spokojnie. Dobra, pokonajmy go. Ale my też możemy zaraz niestety przegrać.
Wspaniale.
Oby, oby nie, ale mi się wydaje, że zaraz możemy przegrać. Ej, spokojnie, tutaj po tej stronie. Jest, mamy? Jest pokonany, ale my też przegraliśmy. Chyba nie. A może? Czekajcie, bo... Czekajcie, bo... Tak, przegraliśmy, wygraliśmy, ale ostatnim...
Geralt, słyszysz to?
Ostatnimi siłami.
Powąchaj, to gaz.
Dobra.
Krata nadal jest zamknięta. Musimy coś wymyślić albo umrzemy.
Dobra, i teraz byśmy mogli yy, sobie... Czekajcie, ja się tylko tutaj uleczyłbym. Lećmy oczywiście. Powiesz nam coś, Yennefer, czy nie?
Ten szalony druid nas podusi.
I zobaczymy.
Ten gaz zabije nas w ciągu kilku minut.
No tak.
Teleportuj nas.
Pomyśl o czymś szybko, o czymkolwiek.
No właśnie.
Co ci pierwsze przychodzi do głowy? Trzymaj się mnie!
Dobra, pierwsze to tak jest, żebyś, żebyś ty nas oczywiście w, przy, przeteleportowała, droga Yennefer. I zobaczymy właśnie, czy nam się to udało wszystko ogarnąć. Oczywiście teraz y, przyszliśmy, y, przeteleportowaliśmy się na tą ucztę i zaraz zobaczymy, co nas będzie tutaj dalej czekało. Oczywiście jest z nami też Yennefer. Dobra. Teraz zobaczmy, czy wszystko nam się udało. Powiem wam, że e, tego szuk- szukania trochę było, ale najważniejsze, że ruszyliśmy z wątkiem fabularnym dalej e, do przodu.
Weźcie moje słowa pod rozwagę. Nie ma większego męstwa niż walka z bestią wyklętą przez ludzi i bogów. Nie ma większego czynu niż czyn w służbie bogini.
I zobaczmy teraz, co jeszcze nas będzie czekało w tym dzisiejszym odcinku.
Dziękujemy bardzo za piękne słowa.
Wszyscy wezmą je pod rozwagę.
Dobra, i więc sobie na spokojnie lecimy. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podoba.
Zaczynajmy! Wybraliśmy Brana Wszechświaty i musimy wybrać jego następcę.
Tutaj, jak widzicie, za... Jak widzicie, tutaj zaczynają ucztować sproszeni goście.
Król musi być mądry. Król musi cieszyć się szacunkiem. Król musi mieć jaja! Wśród nas takich nie brakuje.
I właśnie teraz będą wybierać króla.
Niech pokażą się ci, którzy sądzą, że są godni tronu Skellige.
Oczywiście pewnie jakieś, jakieś zawody będą. Tylko nie mówcie, że Wiedźmin będzie brał udział w tych zawodach. Oby nie, bo my mamy inne, inne plany. My mamy w planach odnaleźć Ciri oczywiście. Jak pamiętacie. Mam, mam nadzieję, że, że Wiedźminowi nie będzie się, się chciało yy, no, walczyć o te przywództwo w Skellige.
Mój syn nie mógł się dzisiaj stawić. Oto jego topór, oto jego wola.
Dobra, i teraz będziemy, teraz zobaczymy, jak oni będą walczyć, żeby, znaczy co oni będą musieli zrobić ci, ci goście, ci, yy, że, żeby znaleźć, tak, żeby, żeby tak naprawdę yy, wybrać z samych siebie yy, króla.
Niech wygra z nas najlepszy, bądź najlepsza.
No i teraz właśnie zobaczymy, co. Ale my, drogi Wiedźminie, nie będziemy brać chyba udziału. Mam nadzieję, że ty, że ty jednak nie będziesz
Co jej strzeliło do głowy?
Jest twoją córką, czyż nie?
chciał brać udziału.
Teraz już wiem, dlaczego powiedziała mi, że wypływa na Spikeroog.
Dobra.
Ech, dzieci.
I teraz będziemy za momencik ruszać sobie dalej, mam nadzieję.
Im starsze, tym więcej z nimi kłopotów.
Dzisiejszy odcinek może być taki w miarę
Chodźcie, tym bardziej musimy porozmawiać.
krótszy. No to Yennefer idzie porozmawiać właśnie z tym gościem i Wiedźminem. Zobaczymy, co ten gość nam powie. Pewno jakieś
Jak to było, Geralt, gdy Ciri trochę podrosła?
zadanko będzie chciał nam ten gościu dać.
Pamiętam, jaka była jej babka i jej matka.
Zobaczymy za, za momencik. Tutaj ten gościu nam opowiada o Ciri właśnie.
Mówią, że jabłko nie pada daleko od jabłoni. Nie dało jej się upilnować.
No i będziemy zaraz mogli ruszyć dalej.
Zawsze stawiała na swoim i wszystko robiła po swojemu.
Mam nadzieję, że chociaż jeżeli nie w tym odcinku, ale że już w następnym odcinku wpadniemy na, na dobry trop, żebyśmy odnaleźli sobie Ciri.
Dlaczego? Bez konkretnego powodu. Jest w wieku Cerys. Ale o moich dzieciach później.
Mam taką oczywiście nadzieję, że, że tak będzie.
Najpierw porozmawiajmy o waszym. Yennefer mówi, że Ciri ma kłopoty i że jej szukacie.
Mam nadzieję również, że cała seria z tej gry na moim kanale wam się e, podoba.
Zgadza się. Jeśli potrzebujecie pomocy, złota, okrętów, czegokolwiek, mówcie, dam wam wszystko.
Dobra. Oczywiście.
I wiem na pewno, że dziewczyna żyje.
To warto to dobrze wiedzieć, że ty wiesz, że,
Gdy przelana zostaje krew córek Rhiannon, morze szaleje.
że Ciri żyje oczywiście.
I zaraz będziemy mogli sobie ruszyć na spokojnie.
Pamiętałbym taki sztorm.
Chociaż jeszcze kawałek dalej. Dobra?
Potrzebujemy twojej pomocy.
Tak?
Prawdopodobnie Ciri pojawiła się na Skellige.
No właśnie.
I spowodowała ten kataklizm na wybrzeżu.
No i teraz będziemy go się pytać,
Ten, którym zajmują się druidzi.
I gdzie myszowór nie chce nas wpuścić.
gdzie mniej więcej znajduje się Ciri. Mam nadzieję, że on coś tam na ten temat wie.
Konkretnie to mnie nie chce wpuścić. Pokłóciliśmy się o to.
Nie przejmujcie się nim.
Zaraz powinniśmy wiedzieć. Najważniejsze, że nam się udało wyjść z tego tak jakby laboratorium.
Druidzi nie ufają czarodziejom, ale myszowór ma serce po właściwej stronie. Pewnie nie wie, że szukacie Ciri, co?
Z laboratorium myszowora. No i najważniejsze, że możemy ruszyć
To nie jego sprawa.
Tak myślałem.
dalej sobie
W każdym razie Ard Skellig to moja wyspa i masz pozwolenie na badania.
dalej sobie z wątkiem fabularnym w poszukiwaniu Ciri wraz z Yennefer. Dziękujemy, tak powiemy.
Dziękujemy.
Nie ma za co. Kiedyś złożyłem przysięgę i zamierzam jej dotrzymać.
Dobra, i teraz będziemy...
Arnwald! Powiedz druidowi, że muszę z nim pomówić. Tam gdzie zwykle.
Tak. I teraz... A my teraz gdzie idziemy razem z,
Mam jeszcze jedną sprawę. Tym razem chodzi o moje dzieci.
z Yennefer? Co pewnie będziemy musieli ich trochę obronić.
Pamiętasz Hjalmara? Poprzysiągł zabić olbrzyma z Undvik i jeszcze nie wrócił z wyprawy.
Aha. I,
A Cerys właśnie oznajmiła mi, że rusza na swoją wyprawę.
i to mamy z...
Ubzdurała sobie, że Udalryk nie jest szalony, lecz przeklęty.
I to mamy ci pomóc w tym. Dobra, zobaczymy. Zadamy... Zadamy mu te wszystkie pytania.
Olbrzymy wymarły przed wiekami. Ktoś widział osobnika z Undvik na własne oczy?
Tak. No oczy, oczywiście.
Dziesiątki uchodźców.
Powiem wam, że ten dzisiejszy odcinek na początku się nie zapowiadał tak bardzo emocjonująco.
Wyspa została spustoszona przez giganta, a niedobitki klanu Tordarroch przyjąłem na Ard Skellig.
Ale najważniejsze, że nam się to udało zrobić.
Słyszałam plotkę, że wcześniej na Undvik panowały nienaturalne mrozy.
To prawda. W każdym razie Hjalmar uznał, że zabicie giganta i oddanie wyspy ludziom jest czynem godnym króla.
Dobra. I zaraz ruszamy dalej, chociaż jeszcze ten dzisiejszy odcinek, tak jak mówię, będzie w miarę taki, taki krótszy.
Mój syn zebrał sporą drużynę w Nowym Porcie. Mieli przeprawić się na Undvik i przedrzeć się do wsi Urskar.
Ten sześćdziesiąty ósmy odcinek naszej serii.
Ale to zabijanie giganta trwa stanowczo za długo, jak na tylu chłopa.
No i będziemy zaraz mogli ruszyć sobie na, spoko-, na spokojnie dalej.
Stąd moja prośba, że...
Ale tak jak mówię, w następnym odcinku po tej rozmowie zakończymy sobie ten dzisiejszy odcinek i w następnym odcinku oczywiście rusz-, ruszymy sobie dalej.
Chyba warto porozmawiać z bywalcami Nowego Portu. Może wiedzą coś więcej o planach Hjalmara.
Mam nadzieję, że wam chociaż choć taki, taki
Chcesz, żebym pomógł Cerys zdjąć klątwę?
Nie ma żadnej klątwy.
krótki odcinek wam się, mam nadzieję, że wam się podoba.
Cerys postanowiła pójść w ślady Hjalmara i dokonać czynu godnego królowej.
Powiem wam, że ogólnie cała, cała gra, cały wątek fabularny,
Po co w takim razie moja pomoc? Bo rozumiem, że chciałeś o nią poprosić.
Rzecz w tym, że za grosz nie ufam Udalrykowi.
jak, jak i również misje poboczne są bardzo fajne, ale ja, tak jak już wiecie, skupiłem się najbardziej na wątku fabularnym.
Cerys nie posłucha ani mnie, ani brata. Ale jeśli profesjonalista wytłumaczy jej, że się myli, może się opamięta.
Dobra, więc za momencik będziemy ruszać sobie dalej.
A zatem proszę, wytłumacz jej to i sprowadź ją z powrotem.
Jeszcze zadamy mu te ostatnie pytanie, dajmy na to, zakończymy sobie ten dzisiejszy odcinek. Dobra. Ee, jeszcze mu zadamy to, to trzecie pytanie i później powiemy, że mamy, że zapytamy się, czy mamy mu
Dziwi mnie, że sam nie startujesz do wyścigu o koronę. Na pewno zdobyłbyś duże poparcie.
Nie przesadzajmy z tym poparciem.
pomóc jego dzieciom. Mam nadzieję, że no pewnie on tak będzie chciał, żeby my, my jemu pomożemy, on pomoże nam, więc będzie takie coś za coś.
Lugos szalony prędzej widziałby na tronie Nilfgaardczyka niż mnie. Poza tym człowiek zawsze powinien wiedzieć, kiedy należy ustąpić miejsca młodszym.
No i za momencik zobaczymy. Dobra.
Jeśli Hjalmar i Cerys potrzebują pomocy, to im jej udzielę.
Dobra. Czyli dobrze, czyli to będziemy...
Dziękuję.
Tak. I to...
Skoro wszyscy podziękowali już wszystkim, zabierajmy się do roboty. Musimy ustalić, czy Ciri nadal jest na Ard Skellig.
I tym się zajmiemy
Włożę wygodniejszy strój i spotkamy się na miejscu. Kieruj się na południe.
bodajże w następnym...
Anomalia, którą musimy zbadać, zniszczyła połać lasu nad brzegiem zatoki.
W następnym odcinku, tak. Więc y, y, dalej w, y, w następnym odcinku y, zajmiemy się tym y, dalszym wątkiem.
To była udana uczta. Do zobaczenia.
Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się oczywiście podoba. Zobaczymy, czy to już koniec rozmowy. Koniec rozmowy z tym gościem. Tak jak mówię, w następnym odcinku tym się byśmy zajęli. Tak jak mówię, będziemy szukać Ciri na, na Skellige w następnym odcinku. A więc ja was tutaj już zostawiam. Zostawiajcie łapki w górę. Subskrybujcie kanał. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Tak jak mówię, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się i cześć. Do następnego odcinka. Hej, hej, w następnym odcinku ruszy, ruszymy dalej, żeby, żeby odnaleźć Ciri. Mam nadzieję, że już w następnym odcinku odnajdziemy Ciri i, poko- i pogadamy z nią. Zobaczymy zresztą, jak ona wygląda, bo dawno, dawno jej Wiedźmin nie widział. A więc ja już nie przedłużam. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się i cześć. Do następnego odcinka. Hej, hej!